Wspólnota samorządowa. Służymy ludziom, nie partiom.
Moje hasło wyborcze brzmi: wspólnie z obywatelami i dla obywateli. Przyjazne obywatelom zarządzanie miastem.
Stowarzyszenie Mazowiecka Wspólnota Samorządowa powstało w 2001 roku jako odpowiedź na szkodliwe upartyjnienie samorządów. Nasi działacze przez cały czas służą lokalnym społecznościom bez wikłania się w struktury partyjne.
Władza samorządowa to jest władza, która powinna być najbliżej obywatela. Jakżeż może władza, która powinna służyć obywatelowi, udawać się przeciwko niemu do sądu? To jest zaprzeczenie istoty właśnie tej demokratycznej władzy, która powinna być bliżej obywatela.
Pamiętaj, wspólnota samorządowa to jedyna siła społeczna mogąca skutecznie przeciwstawić się partiom politycznym, które opanowały samorządy.
To wymaga całkowitej zmiany relacji władza-obywatel, czyli przejścia od tego właśnie, od tej znieczulicy, od tego lekceważącego traktowania obywatela, który staje się zahukany w urzędzie, do partnerstwa, do przyjaznego stosunku do obywatela, do wyjaśniania mu wszystkich przepisów. Rozwiązanie, które potrzebuje w danej chwili obywatel, które jest potrzebne dla jego nieraz bardzo życiowej sprawy, znajdzie się bez większego trudu. Być przyjaznym innym ludziom to jest w gruncie rzeczy bardzo ciężka praca nad sobą. To wymaga dużych treningów również dla urzędników, to wymaga wielkiej dobrej woli i jednocześnie umiejętności.
Wspólnota samorządowa. Służymy ludziom, nie partiom.
Przyjazne obywatelom zarządzanie miastem polega na zmianie relacji władza-obywatel, na stworzeniu takiej formuły, która wyeliminuje z urzędów raz na zawsze znieczulicę. A więc wspólnie z obywatelami i dla obywateli to jest europejska strategia przyjaznego obywatelem zarządzania miastem. To powinno być wdrożone w Warszawie, aby później emanowało na całą Polskę. Ja nieustannie powtarzam, przyjazne obywatelem zarządzanie miastem, wspólnie z obywatelami i dla obywateli.
Popierając kandydatów wspólnoty samorządowej, likwidujesz partyjniactwo w samorządach lokalnych. Zamieniasz konflikt polityczny w merytoryczną dyskusję o konkretnych rozwiązaniach. Przyczyniasz się do prawdziwej naprawy Rzeczypospolitej.
Serdecznie zapraszam na wybory, jeżeli chcesz być reprezentowanym przez osobę kompetentną i życzliwą.
Wspólnota samorządowa. Służymy ludziom, nie partiom.
Głosujmy wszyscy na wspólnotę, ponieważ wspólnota nie ma nad sobą żadnych szefów partii. Jesteśmy tylko i wyłącznie dla mieszkańców.
Umysł nam podpowie sam.